Siema, witam was e, w kolejnym, nie, w sumie pierwszym poradniku od wielu lat, tygodni, miesięcy, e, bo nie wiem, kiedy był ostatni, w- ale okej. Dzisiaj, bo tam było parę zapytań takich prywatnych na Facebooku, jak zrobić reflinka, weź powiedz, nie? Nie chciałem się mówić, opisywać, to zrobię film. Mm, więc tak, istnieje strona shorte kropka S T. Ja już tu jestem zalogowany, także wszystko tutaj widzicie moje staty. Ale o co tu chodzi? Tutaj mamy na górze takie okienko do wpisywania naszego linku. Ym, załóżmy, że zrobię to, ym, no niech będzie z tego filmiku. Cii, cii, nie krzycz. Tutaj linka kopiujemy. Ym, Wyłączamy, no i tutaj oczywiście wklejamy nasz link. Klikamy shorten i pojawia nam się to. Mm, to jest już nasz reflink. Kopiujemy, no i oczywiście tutaj można sobie nabić to pierwsze wyświetlenie. Przerzuca nas na taką stronę. E, tutaj jak dobrze widzicie, tu, tu już jest reflink zrobiony, tak? Ludzie nie muszą tutaj wchodzić, bo tu już reflink wasz jest zrobiony. Skip this ad, nie jestem robotem. Tu już jest reflink zrobiony bez klikania, no i was przesyła. Ok, czy się pokaże dziewiętnasty? Nie. Jakiś błąd, sorry. Again. Why? Um. Ok, o i macie dziewiętnaste wyświetlenie. Mm. I tu są nasze wszystkie reflinki. Ja tu mam jakieś te, które wam podawałem tam na dole. I oczywiście tak, reflink jest bardzo, bardzo tani. Ym, bo za reflinka dostajecie w sumie nawet nie całego y, centa. Pokażę wam tak, w tamtym miesiącu miałem szesnaście wyświetleń. E, w tym miesiącu mam już dziewiętnaście wyświetleń tych reflinków, ale nieważne. Ym, no i w sumie to tak, reflink wam nic nie zabiera, nic wam nie dodaje. Pokażę wam jeszcze tego refa. Tu już jest reflink zrobiony. Aha, i oczywiście co się nie opłaca? Nie opłaca się robić tego, co ja teraz zrobiłem, czyli sztucznego nabijania sobie refu, bo po prostu to nie działa. Pierwszy ref, ok, drugi już nie. Nie działa, nie działa. Hmm, czyli nie powtórzysz tego już, bo nie da się. I co ty, znaczy co tu jeszcze dodać? Tutaj macie te wszystkie statystyki, tak. Statystyka generalna, to jest to.
To jest wasze konto. Oczywiście tu będziecie mieli log, y, chyba login, tu będzie pisało, albo register, nie wiem. Ustawienia. Tutaj dodajecie wszystko, co, co chcecie, tak? Tools, to tutaj się nawet nie bawcie, nie trzeba, także głównie o co tutaj chodzi, źle weszłem gdzieś. Głównie o co tutaj chodzi? Chodzi tu głównie o to, że tutaj na górze wklejacie wasz link, shorten, yy, no i jazda, tak, w świat. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Jakbyście chcieli jakiś jeszcze poradniczek, taki tutaj z ciepłym słówkiem od Xater kropka p l, no to napiszcie jakiś poradnik typu jak zrobić tosta albo jak y, zrobić jajecznicę, to proszę bardzo, tylko uprzedźcie mnie, żebym ładnie się ubrał i miał być śmiesznie, wyszło jak zawsze. Także tutaj widzicie, nie? To, to jest malutka kasa. Yy, byle gówno, nie? Mało to daje, ale to nic. Także widzicie, jak robić yy, refa, stronę podam w opisie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.